Kurde, bez kitu, <laughs> nie wiesz, że to jesteście ze mną i my sobie teraz robimy arepki razem. I klepiemy. Budary. Czarne, całe czarne, takie są najlepsze. I to jest po prostu najlepsze śniadanie ever na całym globie, na całej planecie. Okej, więc ruszamy do kuchni przygotować arepy. To jest kuchnia, słuchajcie. Bardzo fajna całkiem. Wszystko tu jest. Lodówka, woda filtrowana, pralka, piekarnik, kuchenka. Dobra, słuchajcie, jedziemy z arepami. Arepa to jest taki placek z mąki kukurydzianej, który za chwilę zrobimy, więc sobie go zobaczycie. Co potrzeba? Mąkę kukurydzianą. I słuchajcie, to jest taki produkt, którego w wenezuelskim domu nigdy nie może zabraknąć. I ciekawostka, pan po hiszpańsku, w sensie nie, tak, pan po hiszpańsku to jest chleb, więc my mamy chleb na stołach, oni mają harina pan. Potrzebuję sól, potrzebuję kubeczek, żeby odmierzyć miarkę, potrzebuję wodę, potrzebuję budarę, czyli to. To jest, słuchajcie, budarę, to jest patelnia dla arepy. Tak to wygląda. To się kładzie na ogniu, tu się kładzie nasze arepy i się je podpieka, przypieka, nie wiem jak to powiedzieć. No smaży się ich nie smaży, bo to nie jest na żadnym oleju. I co ciekawe, słuchajcie, budarę. Widzicie, że ono jest takie, że można byłoby je spokojnie zeskrobać. Błąd. Budarę nigdy się nie skrobie. To jest, słuchajcie, to jest tak jak dodawanie keczupu do pizzy. To jest tak jak, nie wiem, po prostu nie. No dobra, potrzebna jeszcze będzie miska. I ti, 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 ti. Więc tak, harina pan. Ogólnie chodzi o to, że mniej więcej proporcja jest 1 do 1. Czyli jedna szklanka mąki pan na jedną szklankę wody. Mniej więcej. Na oko. Intuicyjnie. Siup. Kurde, nie <laughs> wierzę, że gotuję z wami, bez kitu. Woda i woda. Można sobie to wymieszać na początek łychą, ale bez paluchów się nie obędzie i tak.
Sól. <laughs> Słuchajcie, ile tej soli? No ja myślę, że takie pół łyżeczki styknie. No dobra, uruchamiam paluchy. Czy to w ogóle widać? Można też dodać, słuchajcie, taką maluteńką łyżeczkę oleju, żeby to nam się nie przypalało na budarę. Albo tam pół łyżeczki. Styknie tyle. No i jedziemy z tym koksem. No jak już widzicie, że masa jest taka, o, konkretna. Można ją odłożyć na 5 minut i my w międzyczasie przygotujemy sobie kawę. Ja sobie sypię dwie łyżeczki kawy i zaraz zobaczycie, jak się przygotowuje kawę w Wenezueli bez kawiarki. I tutaj się przesącza kawę przez skarpetę. To jest ta przysłowiowa skarpeta. Ja się z tego śmieję. W Kostaryce, jak kiedyś byłam, to mieli takie coś zrobione z pończochy damskiej. To jest z materiału, prosta konstrukcja. Niektórzy robią tak, że sypią tutaj najpierw kawę i przelewają to wodą. Ja wolę sobie tutaj dać kawy już do gara i przelewam. No widzieliście już kuchnię. To pokażę wam może resztę mieszkania. Tu jest salon. Tu jest moje biurko. O, jakieś zdjęcia oczywiście. Nie myślcie sobie, że ja mam zdjęcie Chaveza na tapecie. To jest po prostu... Kurde, o, zmieniło się, patrzcie. Śmieci też mam. Nie, to jest po prostu wygaszacz ekranu. I po prostu lecą jakieś dziwne zdjęcia z galerii. Muszę to zmienić, bo mnie to denerwuje. Więc tak, tutaj siedzę, edytuję dla was filmy. Tu jest moje biurko. Salon. Hansel! Hansel, słuchajcie, tęskni. Tutaj jest pokój Patricji. Tutaj jest jakiś grajdu. No i czasem Hansel bardzo tęskni za Patrycją. Za Patricją. I siedzi pod jej drzwiami. I ogólnie jest jeszcze taka akcja, że mąż też się boi, bo on się w ogóle boi kamer. Boi się rowerów i boi się kamer, więc ogólnie jestem chyba najgorszą współlokatorką na tego psa. <laughs> Tu jest mój pokój. Tak to wygląda.
Skromnie, bo skromnie, ale jest łóżko, jest szafa, brakuje trochę mebli, więc mam jakieś swoje rzeczy w ogóle na podłodze. No bo nie mam gdzie tego dać, ale jestem tak mega szczęśliwa z tego mieszkania, na maksa. No widok z okna nie jest jakiś piękny. Mam tutaj widok na klimatyzację. No i autostradę. Tutaj łazienka. No trochę tam posprzątałam, no troszeczkę. <laughs> Nie no, żartuję, jest ogólnie syf jak jest, zwykły, znaczy syf, to, słuchajcie, to nie jest syf, to jest użytkowalność. Użytkowalność. Więc tak, to jest moja łazieneczka. Wszystko tu mam, prysznic, woda, zademonstruję, bo to nie jest takie oczywiste, że to jest woda, ale żeby wam wytłumaczyć temat wody. U nas w mieszkaniu nie ma za bardzo problemów z brakiem wody, ale wody nie ma od 20... Znaczy w sumie to już chyba jest już brak, <laughs> jest już chyba problem z brakiem wody, bo wyłączają wodę o 22:30 na noc i włączają z powrotem o 5:30, więc jest taki jakby schemat oszczędzania wody na wypadek, gdyby jednak po prostu odcięli wodę. Nawet sobie ostatnio trzeba ustawiać alarm na 22 i czasem jak ogarnę się, no to myję wcześniej zęby. Ale no tak jest. No i pyk. Ja robię tak, aczkolwiek no tak jak mówiłam, można tutaj już wsypać kawę wcześniej. No i pyk, przelewamy sobie. O, akurat fajnie, bo mi fusy... Pierwszy raz mi się tak zdarzyło, że mi fusy zostają na dole gara, więc nie będzie trzeba specjalnie skarpetą odfusowywać. Kawusia gotowa. No więc jak już kawa jest, to już nic nie ma prawa nam nie wyjść. Także arepy, cud miód. Dobra, nasza masa wygląda tak. Co teraz musimy zrobić? Ulepić kulki. Ja z tej masy zrobię dwie arepy, więc podzielę sobie ciasto na dwa. I teraz najciekawsza część, czyli lepimy kulę.
I druga kula. Dwie kule. No i teraz, ziomeczki, co trzeba zrobić? Budary. Rozpalamy tutaj. Na minimalny ogień, chociaż może troszkę się teraz rozpalić. Dajemy budarę. To jest trochę jak w Polsce jest ten, taki wałek teściowej. Tak tutaj pewnie mają budarę teściowej, nie? Dobra, niech nam się tutaj rozpali ładnie. I zaraz będziemy klepać. Co się robi? Klepie się tak. No ale zobaczcie, jak ładnie uklepałam. No przepięknie. Jeszcze tak ładnie mi nie wyszła. Także taką uklepaną arepkę. Zobaczcie sami, jaka piękna. Ładnie uklepana. Dajemy na budarę. Budarę zmniejszamy. Niech się tutaj ładnie nam smaży. Kurde, bez kitu, <laughs> nie wiesz, że to jesteście ze mną i my sobie teraz robimy arepki razem. Round number 2. O, tam już chyba tak ładnie nie wyjdzie jak ta pierwsza. Staram się, słuchajcie, ja tego nie mam we krwi, jak Wenezuelczycy, więc no ja mam trudniej. Tak się robi właśnie, przekłada raz i tak. I arepy, słuchajcie, w Wenezueli potrafi zrobić każdy. Faceci też. Chcesz coś zjeść na szybko, to ogólnie nie ma nic chyba szybszego niż zrobienie sobie arepy. Więc pyk. To już sobie w międzyczasie przewróciłam. A ta niech się smaży. Chociaż teraz tutaj mam zagwozdkę, bo to nie jest smażenie. Pieczenie też to nie jest. To jest coś pomiędzy smażeniem i pieczeniem. Jak to nazwać? Ja nie jestem fachowcem. No i czekamy. W międzyczasie, co nam będzie potrzebne do wypełnienia tej arepy? Otwieramy lodówkę. O, a tu w sumie patrzcie, możecie zobaczyć sobie. To są hallacas.
Czyli świąteczne danie, które się je w Wenezueli. Takie danie number one, jak u nas jest powiedzmy karp, to oni po prostu jedzą hallacas. I słuchajcie, w tym pakunku w środku jest masa kukurydziana, w której są trzy rodzaje mięsa, oliwki, rodzynki, cebula, papryka, masa jakichś tam przypraw i owinięte jest liściem bananowca. To się oczywiście wrzuca do wody, gotuje się i się szama. To jest coś takiego jak tamal, tylko że więcej rzeczy po prostu jest w środku i to jest takie typowe, typowe, świąteczne, bożonarodzeniowe, aczkolwiek cały grudzień się to je. A my potrzebujemy awokado i potrzebujemy caraotas. Oczywiście co jakiś czas trzeba arepki nam tutaj przerzucić, żeby się dobrze zrobiły z obydwu stron. Takie powinny być arepy, lekko przyrumienione. Możemy je sobie już ściągnąć z budary. Wyłączymy. Poczekamy, aż się trochę odstudzą. I będzie szamka. Przygrzewam tutaj caraotas, czyli czarną fasolę. Może Wam pokażę, jak już będę mieć na talerzu z bliska. No wygląda jak taka papka. <laughs> Już przygotowywałam tą czarną fasolę wcześniej, bo to nie jest takie hop siup. To się musi gotować ze 2 godziny, żeby właśnie zmiękło. No po prostu zwykła czarna fasola, która w Wenezueli nazywa się caraotas. Jest to jakaś tam ich odmiana, bo na przykład w Kolumbii mają frijoles, nie mają caraotas. To już wiecie, to jest coś, czego to już typowe tutaj. Więc takie caraotas oczywiście są przygotowane. Tutaj dodałam cebulkę, czosnek, przyprawy jakieś, trochę ají pikantnego. No i takie tam. No i to, słuchajcie, na arepie jest miazga. No więc słuchajcie, ja już przekroiłam arepę. Tak to wygląda. No po prostu placek. I co robimy? Awokado. Daję sobie tutaj. Ładnie smaruję. Można też dać sobie na przykład masełko, słuchajcie, na arepę. Można dać masełko, dać ser. Ja sera nie mam. No i teraz lecą caraotas. Nie wiem, czy to nie będzie brzydko wyglądało na filmie, ale to są caraotas. Dajemy sobie tak. No i tu Wam proponuję na wierzch na przykład dać serek. Najlepiej wenezuelski, pyszny serek, jak ktoś ma. A jak ktoś nie ma, to na przykład, zaraz Wam pokażę.
Na przykład platany smażone, które ja już smażyłam wczoraj, z myślą właśnie o tym cudownym śniadaniu. I daję sobie na wierzch. Wiem, że to może być dziwne. Smażone platany, które są słodkie, fasola i awokado, ale wierzcie mi, nie ma nic lepszego. Brakuje tylko masła tutaj, ewentualnie sera. I to jest po prostu najlepsze śniadanie ever na całym globie, na całej planecie. Proszę bardzo, miam. Dobra, dla tych, co nie wiedzą, co to jest platan. To jest to. Okej, dobra, powiecie, to jest banan. No nie. Czekajcie, pokażę wam tu różnicę. Na pralce wam pokażę. To są banany. A to jest platan. Widzicie? Jest taki bardziej kanciasty. Ma takie bardziej... no większe kanty. Ma dłuższą tą końcówkę. Banany są takie bardziej zgrabne. To jest platan. No powalona ta Gonna Travel, co ona... Czarne platany trzyma w lodówce. No otóż czarne, ponieważ wtedy są dojrzałe. I wtedy właśnie można sobie je przysmażyć na oleju i wtedy są słodziutkie i pyszniutkie. Możemy takiego platana kupić też na przykład zielonego. Wtedy jak go smażymy, też jest bardzo dobry, aczkolwiek no wtedy można go zjeść na słono, no bo nie jest słodki. Żeby wydobyć tą słodycz, musi dojrzeć. Więc takie platany czarne, całe czarne, takie są najlepsze. Idziemy jeść. I to jest, słuchajcie, moje pyszniutkie śniadanko, które zamierzam teraz zjeść. Mniam, mniam, mniam. To jest pychota, słuchajcie, to jest naprawdę... Słuchajcie, no oczywiście taką arepę można zjeść po prostu w różnych wariantach z serem. Z serem i szynką, z mięsem, z kurczakiem, z kurczakiem i z awokado, z serem i z caraotas. To też jest bardzo popularna wersja. Queso caraotas. Można zjeść caraotas, awokado, plátano. No opcji jest naprawdę, naprawdę masa. Kto jak lubi. Ja jem tak, jest pyszne. Słuchajcie, na pewno się zastanawiacie, ile ja płacę za to mieszkanko. No mieszkam tutaj z Patricją, która jest moją współlokatorką, a mieszkanie jest moich przyjaciół, którzy akurat wyjechali z Wenezueli, są teraz w Brazylii i powiedzieli mi, słuchaj, wbijaj do nas na mieszkanie, możesz mieszkać ile chcesz, nie ma problemu. Więc wbiłam. No i pytam się ich, słuchajcie, no to ile mam wam zapłacić, no nie? Jakiegoś, nie wiem, czynszu, cokolwiek. Oni mówią, słuchaj, nic. Nic nam nie płać, czuj się jak u siebie w domu, nie ma żadnego problemu. No oczywiście ja, ciężko mi po prostu w takich realiach, w jakich Funkcjonuje Wenezuela, mieszkać tutaj za darmo. Wiem, że każdy gdzieś walczy o ten grosz, więc ja moim przyjaciołom coś tam im przelewam, coś tam im daję od siebie z serducha. Nie będę mówić ile, bo to absolutnie nie ma tutaj znaczenia, bo to nie jest cena tego mieszkania, więc to nie będzie żadna adekwatna cena, którą ja wam powiem, ale myślę, że powiem wam, jakie są ceny rynkowe. Cena rynkowa za pokój w takim mieszkaniu, w którym ja jestem, myślę, że minimum 150 dolarów miesięcznie trzeba byłoby dać. Minimum. Myślę, że nawet może więcej. To wszystko w zależności od dzielnicy. Słuchajcie, jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Żegnam się z wami. Życzę przyjemnej kawusi dzisiaj z rana. Nie wiem, o której godzinie to oglądacie. Nie wiem, jaki jest dzień tygodnia, ale w każdym razie ściskam. <laughs> Pa! Pamiętajcie o piąteczkach.